Dzisiaj, oczywiście jak to zwykle bywa, nagrywam Bed Warsy. No i nie wiem, dzisiaj już naprawdę trzy filmy nagrywać, no to nie jest to mało, naprawdę. No, nie no, ja mogę nagrywać nawet po, po dziesięć filmów w dzień, ale by mi to długo zajęło. Zajęło. Mam jakiegoś laga. No i teraz pewnie znowu długo arenka będzie się ładować, więc widzimy się za chwilkę. A jednak nie. <coughs> Przepraszam za lekki kaszel. Dobra, i od razu tu idę, hopa hop. Budowuję łóżko. No ale tak troszkę słabo i od razu pędzę na środeczek. Jeden. Wziąłem, wziąłem. Kurde. Ten typ. Ja próbuję już komuś wyro rozwalić. No, ale jednak coś się nie pykło. Nie no, próbujemy jak najszybciej wyrka rozwalić. Przepraszam, że teraz takie krótkie filmiki są, ale ten będzie długi, ten będzie trwał około do dwudziestej pierwszej. Ginie. No nie! Ty gościu. Ale teraz jest walka. O ty, jego pajek. Go nie umiem trafić. Ale on zawijasa robi. Nie. Jestem jakiś dziwny. Można powiedzieć. Że spadłem z samego siebie. No jest to turbo dziwne. Ty zielony. Nie kozacz się. Ty zielony. Jest! Mam złoty miecz. Nie. Nie dostałem. Kurde, czerwoni przeje... przejęli, można powiedzieć, że środek. O kurczę. Idę dla zielonych rozwalić wyro.
<laughs> Ukradłem dla gościa fraga, a tak sobie na lusku ukradłem dla gościa wyrko? A co mi szkodzi? No i próbujemy jak zwykle ugrać. Ale coś nam tu teraz nie wychodzi. Na tamtych odcinkach, na poprzednich odcinkach było świetnie, wygrywaliśmy ciągle. Byliśmy na wygranej pozycji. A tutaj nic. A tutaj... O! Ale strefę mi założył, o kurde. Nie da się z, te, z takimi ludźmi, którzy są tak wykokszeni. Ja jestem takim nobkiem. Jestem bobkiem. Nie wiem dlaczego, ale... Kurczę. Dobra, nie wiem, ja chyba lecę też już rozwalać wyra. Szybko tam. Patrzą! <laughs> I sobie. Co się stało? Co się stało? Ej, what? Nie, no zorał. Zorał. Ja idę jeszcze dla tych czerwonych wyro rozwalić. I będzie w miarę git. O! Zielony z tym. Niebieskim się zabili.
Nie wiem, czy w sumie... No co? I czemu na trzy hity? Skam. Czemu ja w ogóle jeszcze ciągle... Nie! Typie! Po co on tu jeszcze... Ta pałka nic mi prawie nie daje, jak jest on w tym, w ścianie. Nie trafiłem! Jaki fail! Nie da się z takimi ludźmi. Nie! Czemu ja ciągle spadam? Nie. Spadaj. Spadam do przepaści. No i beda nam zniszczyli, no nie! Ha, ha, ha! A, ratunku. Oczywiście nie to, że będzie tylko z tej, będzie jeszcze jedna gra, myślę. No ty gościu! Szybciej! Biegnij! Nie! Nie zniszczę. Zemsta! Zemsta jest słodka. Nie no, myślicie, że... No i kończymy ten odcinek. Nie no, żartuję. Myślicie, że jestem już takim już, jestem takim już mocnym frajerem. Nie no, oczywiście gramy dalej, bo halo, na jednym odcinku, no i robimy cięcie, bo... Dobra, gramy dalej. No i ciekawe, czy w ogóle uda się dzisiaj jeszcze dobić dziesięć subów. No, na około pięćdziesiąt subów. Tak, jest to ogromna ilość do teraz, co jakiej mamy subów. To mamy, no jak zwykle, no mamy niestety dziewięć subów, to jest marna liczba. Ale myślę, że kiedyś dobijemy upragniony tysiąc. Przynajmniej dla mnie jest upragniony.
No już lecę rozwalać, bo co mi szkodzi? Nie! Jeszcze siekierę muszę ich bić. Nie! Pomagasz mi? No niezbyt. Beznadzieja on jest. Ale mi bija. Nie! Było już tak blisko. Biegnę po tych żółtych. <laughs> Ale S. I żółci też nie mają jeszcze łóżka. Kurde. Nie. Dobrze, że raczej nie kupi. Jezu, jak czerwoni są rozwinięci. My jesteśmy koło żółtych. No, super jestem. Zabrakło mi do budowania. Przepraszam, że u mnie nie ma Fifiego na odcinkach. O! I wbijajcie do Fifiego w ogóle na kanał, bo u niego już wiem, że mówię to kolejny raz, będzie już dwadzieścia subków. Ale rozwalam gościa, który jest tak dobry. No i on mnie strefę da! Ale ja dobrym jestem graczem w Bed Wars. Robię jumpa. Mogę mu tylko tyle pokazać. Gites. Co jest? Proszę, zbiłem go? Jakaś mucha lata. Aqua. W środku na dwójeczkach. Ale jumpa mega silnego dostał. Pinka mam. Pink na horyzoncie.
Biegnę. Ale ostra klepa. Gościu nie ma jak wrócić chyba. Już mało teamów zostało, ale niestety cały team Pinków, który raczej będą się chcieli na nas zemścić. Najbardziej, najbardziej to na mnie. Bo to ja im rozwaliłem łóżko. Elo. Holo jump. To jest? O kurde, czerwony. Aj. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Nek. No. Pa. Widzowie. Oczywiście jeszcze będzie jeden możliwe, ale nie jestem pewny jeszcze dzisiaj. Ostatni odcinek, wiem, że miało się, się miało być cztery, ale kończymy ten odcinek. Pa!